Proszę teraz nam opowiedzieć, jaki samochód jest najlepszy na świecie?
No najlepszy na świecie to będzie zdecydowanie numer 1 Mulcia, a potem no to już długo, długo nic. I w zasadzie to już nie ma żadnego innego wyboru, także po prostu Fiat Multipla i to ten klasyczny pierwszy, no z oczkami, bo potem to już Fiat zepsuł zupełnie tą konstrukcję.
Bardzo dobrze. Dokładnie.
Ale tak naprawdę to Fiat Multipla z oczkami to jest jedyny samochód, jaki w ogóle mógłbym komukolwiek polecić.
A proszę, panie Piotrze, porównać go do BMW swojego.
No nie można porównywać, no bo to jest nie fair dla BMW, no bo BMW wypada tak słabo w porównaniu do Mulci, że w ogóle to był chwyt poniżej pasa takie pytanie, także jakbym zaczął kłamać, mówiąc, że BMW też jest dobrym samochodem, no to by mi nos urósł taki długi, że wbiłby mi się tu w kierownicę i mógłbym wypadek spowodować, więc pominę to pytanie milczeniem i zostajmy już przy tym, że w zasadzie to jest tylko jeden samochód.
Mhm.
Nazywa się Fiat Multipla, czyli Mulcia Classic.
Bardzo dobrze, prawidłowa odpowiedź. <laughs>
Dziękuję. Czek proszę mi pocztą przesłać.
No jak?
Wyprzedaż rocznika 2011 Fiatu. A ten popieloty to jest Fiat? Co to jest? To
Tutaj?
no koło czerwonego stoi taki.
Ale przed tym banerem, tak?
No.
To jest Citroen Picasso. To żegnamy się.
To co on tu robi?